Cześć moi drodzy, zobaczcie, jak w tym roku nasze agreściki. Tutaj mamy czerwony. Także sporo tych agreścików jest, fajnie to wygląda. Jeszcze nie wszystkie dojrzałe, ale on taki mniejszy jest rozmiarowo, nie są takie duże te owoce, ale są bardzo smaczne. I tutaj taki drugi jeszcze mamy też na nodze, jak to się mówi, szczepiony. No i też może te owoce nie są wielkie, ale za to jest krzaczek obsypany. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z tych agrestów piennych. E, po prostu one mniej miejsca zajmują. Krzaczek jest troszkę wyżej, więc jest też lepiej doświetlony. Tu było mocno, mocno cięte te krzaki, więc może super obfitego plonu nie ma, ale myślę, że możemy być zadowoleni, bo jeszcze ten zielony, myślę, że tak z dwa cztery dni zacznie dojrzewać, bo mają być upały teraz w Polsce, a tutaj czerwony już jest jak najbardziej. Będę właśnie pojemniczek przygotowany, będę zbierał. Także chciałem Wam po prostu pokazać, jak to u nas wygląda te agresty pienne. Także opłaca się e, uprawiać agresty pienne. Tym bardziej jak macie małą działkę, to one są bardziej takie kompaktowe i nieprawda, że one mają mniej owoców. Zobaczcie. Cześć.